Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj na obiad przygotowałem przepyszne boczniaki, ale nie będą to boczniaki podane w tradycyjny sposób. Są to po prostu flaczki z boczniaków, które do złudzenia przypominają tradycyjne flaczki. Jeżeli lubicie grzyby i lubicie boczniaki, to koniecznie wejdźcie też na mój kanał, bo na moim kanale zrobiłem przepis na przepyszny gulasz z boczniaków. Link do tego filmu znajdziecie na dole. A my zabieramy się za przygotowanie tego przepysznego dania. Zapraszam. Przygotowanie naszych flaczków z boczniaków wcale nie jest trudne i robi się bardzo szybko, bo te grzyby nie potrzebują dużo czasu. W tym momencie pokażę Wam, jak ja zrobię sobie te flaczki z boczniaków. Będę smażył moje boczniaki, ale na tej oliwie z marynowanego czosnku. Wiecie dlaczego? Wiem, że tak większość ludzi nie robi, ale ta oliwa ma naprawdę bardzo dobry smak. Dodam sobie też czosnek, no bo ja muszę to zjeść. Ja, ja jem te rzeczy, które przygotowuję, więc to też musi mieć jakiś smak i ja o to właśnie chcę zadbać. Spójrzcie, na tej patelni rozgrzewam sobie ten olej. Dodaję od razu sól, tak? Bo jak już wejdą boczniaki, to na grubo. Do tego dodaję też pieprz. I tego pieprzu dodaję dość dużo. Ten olej już jest aromatyzowany, ale ja dodaję kilka rzeczy, które sprawią, że on będzie jeszcze lepszy. Hmm. To już mam, to już mam. Dodam sobie też kilka liści laurowych i pamiętajcie, że właśnie takie aromatyzowanie oleju przed wrzuceniem głównego składnika na patelnię jest naprawdę bardzo ważne. Dodam też tymianek, bo grzyby, boczniaki a, yy, uwielbiają tymianek, a ja muszę Wam powiedzieć, że uwielbiam boczniaki. Naprawdę kocham boczniaki. Jestem zakochany w tych grzybach, chociaż nigdy w życiu jedn-, ani jednego nie zerwałem, nie znalazłem w lesie, to naprawdę pokochałem ich smak. Nawet kiedyś kupiłem sobie taką grzybnię mm, <laughs> w internecie. Podlewałem, podlewałem, wyrosło mi chyba z dziesięć boczniaków, takich malutkich, biednych. No ale nic z tego nie wyszło. Myślałem, że będę miał swoje miejsce na ziemi, gdzie będą rosnąć boczniaki. Niestety w moim domu jest zbyt sucho i temperatura na to nie pozwala. Przejdźmy do rzeczy. Spójrzcie. Tutaj ten czosnek, te wszystkie przyprawy na tym oleju się pięknie podsmażają. Widać, że temperatura oleju jest dobra, więc teraz wrzucamy cebulę. Dodaję też zwykły czosnek, bo ten marynowany jest bardzo dobry, ale on yy, Jest bardzo dobry też do jedzenia na surowo po prostu. A ten normalny czosnek wyciągnie nam resztę smaków. Kiedy cebula się podsmaża, ja zajmę się moimi boczniakami. Co z nimi robię? Nie będę ich kroił, tylko delikatnie dzielę je tak na cząsteczki. To są naprawdę bardzo delikatne grzyby i nie musicie tutaj używać żadnego noża. A przy okazji macie większą precyzję o, w obrabianiu waszych boczniaków i widzicie, idziecie po włóknach w tym momencie. Nie przecinacie żadnego, tylko sobie je tak szarpiecie i odrywacie. Tak jak wam mówiłem, boczniaki to są bardzo, ale to bardzo delikatne grzyby. Więc w tym momencie ja przygotuję sobie bazę do gotowania moich flaczków. Tutaj do naszego garnka wrzucam warzywa. Są to twarde warzywa, takie jak marchewka, pietruszka. Tak, te wszystkie rzeczy też idą do boczniaków. Dodaję tutaj też odrobinę selera. Wszystkie warzywa, jak widzicie, pociąłem sobie w takie delikatne słupki i niech one się tu smażą. Z tym nie mam żadnego problemu. Ja dalej kontynuuję obieranie moich boczniaków. Hop. Warzywa nam się tutaj ładnie podsmażyły. Boczniaki mam już praktycznie obrane. I teraz tak, to wszystko wrzucam sobie do garnka, bo to jest danie jednogarnkowe. Patelnię mam dalej yy, nasączoną tymi smakami, a do moich flaczków wlewam bulion. Jest to bulion warzywny. Dzisiaj no, nie dodałem sobie tutaj żadnego mięsa, bo robimy danie wegetariańskie. A jeżeli chodzi o moje boczniaki, to na rozgrzaną patelnię wrzucam masło, bo boczniaki uwielbiają masło i dodaję je od razu. Chodzi tutaj o to, żeby wyzwolić bardzo dużo energii, bo grzyby lubią y, szybkie smażenie na mocnym gazie, na mocnym ogniu. Ja sobie je delikatnie posolę, żeby one też wypuściły jak najwięcej wody i mogę sobie dodać tutaj do nich odrobinę ziela angielskiego. Może nawet więcej niż odrobinę, bo pamiętajcie, robimy danie wegetariańskie. Tutaj przyprawy mają naprawdę duże znaczenie. Grzyby się podsmażają, tutaj gotują się też nasze warzywa, ale to jeszcze nie wszystko, bo chciałbym Wam przedstawić, zaprezentować przepyszny sos do boczniaków, który też możecie sobie użyć do flaczków. Ja wiem, że flaczki się serwuje tak normalnie, ale pokażę Wam coś, co musicie przygotować. Ja w ten sposób też podaję smażone kanie. Kiedy kania jest usmażona, podaję taki sos do tych kani. Później robię sobie sałatkę z rukoli i to jest coś niesamowitego. Więc teraz patrzcie uważnie, notować nie musicie, bo wszystkie składniki i tak znajdziecie w opisie. Mam tutaj zwykłą, normalną, kwaśną śmietanę. Dodaję do niego, do niej Dość dużo pieprzu kolorowego. Może to być też normalny pieprz. Ważne, żeby ten pieprz był grubo mielony i świeżo mielony. Dlaczego? Bo dzięki temu, że on jest grubo mielony, to te kawałki tego pieprzu przepięknie rozpłyną się mm, do waszego podniebienia. I teraz tak. Bierzemy sobie chrzan tarty. Możecie dodać chrzan jabłkowy z żurawiną albo jaki tam chcecie. To jest normalny, zwykły chrzan. Jest ostry i mamy tutaj bardzo fajną kompozycję smaków, bo chrzan jest ostry, yy, śmietana jest bardzo kremowa, pieprz jest pikantny i tak powstaje mój sos. Mieszam te wszystkie składniki razem, dodaję sobie trochę oleju, żeby on nie był taki o, gęsty. Mm. Dodam też tutaj odrobinę zielonej pietruszki. Tą pietruszkę tylko tak rwę. Widzicie? I tak wygląda sos, który podaję do grzybów. Jest to niesamowity dodatek. Do mojego sosu jeszcze dodam odrobinę soli. Odrobinę, nie za dużo. I jeżeli chcecie, bo różne są chrzany, jedne są bardziej kwaśne, drugie nie. Możecie dodać sobie, doprawić ten sos odrobinę sokiem z cytryny. Pamiętajcie, że sól jest tutaj ważna, no bo ani chrzan nie jest słony, no, ani śmietana. Pięknie. Spójrzcie na to. Boczniaki są gotowe. Mamy je podsmażone na maśle. Idealnie, przepięknie. Więc teraz te wszystkie składniki lądują w naszym garnku. Tak, wystarczy tylko zamieszać. Będziemy dusić przez jakieś dwadzieścia minut to wszystko, ale ja sobie jeszcze tutaj dodam do tego pora pokrojonego w słupki. Warzywa są już miękkie, więc teraz na ostatnim etapie musimy sobie doprawić nasze flaczki, żeby smakowały konkretnie. Ja sobie dodaję tutaj imbir suszony, dość dużo jak na takie flaczki. No powiedziałbym, jedna taka płaska łyżeczka musi tutaj być. Ponadto dodaję ostrą paprykę. I tej papryki nie będę żałował, bo ona nie tylko zaostrzy nam nasze flaczki, ale doda też fajnego koloru. Więc taka jedna łyżka papryki ostrej musi tutaj być. Ponadto biorę sobie jedną gałkę muszkatołową i ścieram. O, na tarce. Nie całą, nie całą, to będzie trochę za dużo, ale gdzieś tak jedna trzecia tej gałki powinna być starta. To sobie odkładam i czekam jeszcze trzy cztery minuty. Niech te wszystkie składniki zaprzyjaźnią się ze sobą. Ja sobie jeszcze skosztuję tych moich flaczków i dodam odrobinę soli, jeżeli będzie taka potrzeba. Danie praktycznie jest już gotowe i możemy je serwować. Flaczki nie powinny być mm, zbyt gęste, więc jeżeli podczas gotowania Wam się o, Gdzieś ten, y, ta woda zapodziała, to po prostu dolejcie wody. Spójrzcie, jak to wszystko ładnie wygląda. To danie naprawdę przypomina flaczki. O, ja sobie to tak ustawię, doleję sobie jeszcze trochę wody i na samym końcu doprawię sobie delikatnie moim sosem chrzanowym i ułożę sobie też takie kawałki zielonej pietruszki. Moje danie jest już gotowe. Te flaczki z boczniaków to jest naprawdę dobry pomysł, jeżeli nie jecie mięsa i jesteście mięsosceptykami. A jeżeli yy, lubicie mięso, to zawsze możecie sobie tutaj dodać odrobinę kurczaka, zrobić to na przykład na jakimś fajnym wywarze. Taka zupa na pewno Was rozgrzeje w, w takie chłodne dni jak dzisiaj. Więc przygotujcie sobie coś takiego, a jeżeli lubicie boczniaki, to koniecznie wejdźcie na mój kanał, bo tam przygotowałem fantastyczny gulasz z boczniaków. Link do tego filmu znajdziecie w opisie, a ja się z Wami już żegnam, no i życzę smacznego.